Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Gmurczyk i jestem dietetykiem w Centrum Diagnostyki Medycznej MULTI MED. Chciałabym nawiązać dzisiaj do pytań dotyczących otyłości u dzieci, jakie zadali Państwo poprzez Facebook. Przyczyną nadwagi i otyłości u dzieci, ale nie tylko, jest dysproporcja pomiędzy ilością dostarczonej energii a jej zużyciem w postaci aktywności fizycznej. Pierwsze przyczyny nadwagi i otyłości u dzieci pojawiają się już w bardzo wczesnym ich okresie życia, mianowicie może o tym decydować na przykład stan zdrowia matki w czasie ciąży, sposób karmienia dziecka po urodzeniu, sposób rozszerzania diety oraz, co bardzo ważne, dieta i styl życia całej rodziny. Czynnikami żywieniowymi decydującymi o wystąpieniu nadwagi i otyłości u dzieci są zbyt duże spożycie słodkich i słonych przekąsek, zbyt wysokocukrowa, wysokotłuszczowa dieta. I oczywiście mamy tu na myśli fast food, ale nie tylko, bo również w niewłaściwy sposób przygotowywane pokarmy w domu, zbyt duże ilości spożywanych soków, czy wręcz po prostu zbyt duża ilość spożywanych pokarmów przez dzieci. Nieprawidłowej diecie towarzyszy zbyt mała aktywność fizyczna i chodzi tutaj oczywiście o regularny, uprawiany, konkretny sport czy dyscyplinę, ale nie tylko, bo również o codzienny, zwykły podwórkowy ruch, którego sposobności musimy szukać dla naszych dzieci, aby ten wydatek energetyczny codzienny był jak najwyższy. Okazuje się, że aż 70% szansy bycia otyłym ma dziecko otyłych rodziców. Tylko 10% szansy na bycie otyłym ma dziecko rodziców szczupłych. Otyłość w wieku rozwojowym może prowadzić do chorób układu sercowo-naczyniowego, nadciśnienia tętniczego, insulinooporności czy cukrzycy, ale przede wszystkim zwiększa szanse na wystąpienie tych chorób w wieku dorosłym. U dzieci otyłych częściej stwierdza się występowanie takich chorób jak niedoczynność nerek, niealkoholowe stłuszczenie wątroby, zespół policystycznych jajników, astma oskrzelowa, zaburzenia ze strony układu ruchu kostno-stawowego wynikającego ze zbyt dużego obciążenia tego narządu ruchu, ale również szereg zaburzeń emocjonalnych na tle postrzegania własnej sylwetki, na tle rówieśników. Jak Państwo się domyślają, nie ma jednoznacznej, uniwersalnej odpowiedzi, jak sprawić, aby dziecko jadło mniej słodyczy, tym bardziej, że sprawa jest bardzo indywidualna i tak też będzie rozpatrywana w gabinecie dietetycznym. Jednak, aby znaleźć skuteczny sposób na poradzenie sobie z tym problemem, proponuję Państwu odpowiedzieć na kilka pytań, mianowicie kiedy i dlaczego dziecko jada słodycze, czy nie jest to na przykład spowodowane głodem, bo w danym momencie nie ma możliwości zjedzenia prawidłowego, rozsądnego, zdrowego i wytrawnego posiłku. Czy dziecko nie ma zbyt dużego i łatwego dostępu do nieograniczonej ilości słodyczy, bądź czy nie jesteśmy zbyt tolerancyjni wobec spożywania przez dziecko nieograniczonej ilości słodyczy, Ewentualnie, czy również nie jesteśmy zbyt kategoryczni w zakazywaniu spożywania tych produktów. Warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czy dziecko nie jada słodyczy dlatego, że jada bardzo dużo innej, nie będącej słodyczami, słodkiej żywności, takiej jak racuszki, placki, naleśniki, dżemy, nie pije soku zamiast wody, przez co dużo bardziej toleruje, jest przyzwyczajony do słodkiego smaku niż do bardziej zdrowych jednak mimo wszystko pokarmów wytrawnych. Jest szansa, że dziecko będzie z chęcią uprawiało regularnie sport, jeżeli wybierzemy odpowiadającą mu kategorię sportu. Jest mnóstwo możliwości i warto poszukać. Ważne jest również dawanie przykładu, którym może być uprawianie sportu razem z dzieckiem. Przykładem jest również obserwowanie przez dziecka z przyjemnością uprawianego sportu regularnie przez rodzica. Bardzo ważne jest nie tylko regularne uprawianie określonej dyscypliny sportu, ale także codzienny podwórkowy ruch i musimy szukać możliwości spożytkowywania czasu dziecka, na przykład na świeżym powietrzu, kontra spędzanie czasu w siedzącym stylu, na przykład przed monitorem. Jeżeli mają Państwo więcej pytań lub wątpliwości na temat odżywiania dzieci, zapraszam do Centrum Diagnostyki Medycznej MULTI MED.